Czy wiesz, że różana tradycja Kutna sięga XX wieku? W 1912 roku bracia Aron i Karol Ejzykowie założyli w Adamowicach koło Kutna jedną z największych szkółek różanych w Polsce. W 1938 roku swą pierwszą firmę ogrodniczą założył w Koserzu Bolesław Wituszyński, a w okolicach Krośniewic Mieczysław Albiński. Po wojnie Aron Ejzyk wrócił do Adamowic i róże znów zakwitły pod Kutnem. Rozwijały się też firmy ogrodnicze Mieczysława Albińskiego i braci Bolesława i Henryka Wituszyńskich w Kutnie. Pierwsza wystawa róż w Kutnie odbyła się 3 października 1965 roku w klubie międzyspółdzielnianym na Górce, mieszczącym się w budynku przy ulicy Sienkiewicza 2. Inicjatorem wystawy był Leszek Wituszyński, syn Bolesława Wituszyńskiego. Organizatorem wystawy była Franciszka Gątek, ówczesna kierowniczka klubu. Goście podziwiali róże z plantacji Arona Ejzyka, Mieczysława Albińskiego oraz Bolesława i Henryka Wituszyńskich. Niestety w kolejnych latach nie była możliwa organizacja wystaw róż w klubie na Górce z powodu zniszczonego przez podlewanie i zraszanie kwiatów dębowego parkietu. Lata 60. były bardzo szczęśliwe dla kutnowskich hodowców róż. Mieczysław Albiński, Bolesław i Henryk Wituszyńscy otrzymywali najwyższe nagrody na ogólnopolskich wystawach róż organizowanych przez Polskie Towarzystwo Miłośników Róż, którego prezesem była Irena Gołębiowska. Kutnowski Dom Kultury zaprosił do siebie Królową Kwiatów dopiero w 1975 roku. We wrześniu zorganizował pierwszy kutnowski jarmark różany i od tej pory zajął się pielęgnowaniem różanej tradycji. Pomysł na jarmark różany zrodził się po wyjeździe pracowników Domu Kultury na święto truskawek na północ Polski. Wielki wkład w pierwsze wystawy wniosła Irena Gołębiowska, Bolesław Wituszyński oraz producenci róż z regionu kutnowskiego. W 1990 roku, między innymi za sprawą nowego dyrektora, Kutnowski Jarmark Różany przerodził się w Święto Róży. Wystawa powoli zmieniała charakter, zaczęły pojawiać się aranżacje i pokazy florystyczne za sprawą współpracy z Anną Nizińską i Klubem Florystów Polskich SITO. Przez lata kształt wystaw zmieniał się i ewoluował, ale zawsze najważniejszym elementem były róże. W 2009 roku Święto Róży po raz kolejny zmieniło swoją formułę. Między innymi do centrum miasta zawitał jarmark różany oraz wybrano pierwszą królową róż.
W 2010 roku 36. Święto Róży ze względu na remont Kutnowskiego Domu Kultury zostało zorganizowane w Muzeum Regionalnym, gdzie odbyła się wystawa róż i aranżacji florystycznych. W 2015 roku po raz pierwszy w Kutnowskim Domu Kultury zorganizowana została konferencja różana poświęcona pielęgnacji róż i ich obecności w krajobrazie miasta. Również w tym roku podczas Dni Róży w Parku Traugutta przy Alei Róż został odsłonięty pomnik kutnowskiego hodowcy Bolesława Wituszyńskiego, który wyhodował takie róże jak Kutno, Marylka, Kopernik. Kutnowski Dom Kultury jest pomysłodawcą i organizatorem wielu różanych imprez, między innymi pikniku wśród róż. Impreza miała swój debiut w 2017 roku. W ramach pikniku odbyły się pierwsze plenerowe targi różane. W przestrzeni Parku Miejskiego mogliśmy między innymi zakupić tysiące sadzonek róż od najlepszych producentów z całej Polski. Skorzystać z warsztatów dla dzieci i dorosłych, odpocząć na zielonej trawce oraz uzyskać fachowych porad i odpowiedzi na pytania dotyczące ogrodu i ogródka. W 2018 roku dzięki współpracy z Polskim Towarzystwem Różanym wystawa róż i aranżacji florystycznych przerodziła się w ogólnopolską wystawę róż. Obecnie wystawy różane w Kutnie to setki odmian róż ogrodowych z najlepszych szkółek różanych, róże szklarniowe w imponujących aranżacjach florystycznych mistrzów florystyki, niepowtarzalne barwy i zapachy, które niezmiennie zachwycają zwiedzających. W obecnym kształcie Święto Róży to największa impreza różana w Polsce.